Nie będziesz mi rozkazywała, kobieto! A będę. Nie! Będę, bo co mi zrobisz? No! I tak jest <laughs> trudne do złapania to wszystko. No dobra. To możesz robić co chcesz, ale oprócz wygrania. Jest znowu wolny od matki. No dobra. Trzeba zaklaskać. Klaskanie wymusieliśmy. I śpiew królewski włączyć. Tak się cieszę, że nie musisz mi rozkazywać. I muzyka królewska. Widzisz, że klaskam. Muzykę królewską włączam. To idź włączyć i się nawet do tego nie śpiesz. Brzydalu osrany. Czy coś powiedziała? Że jesteś piękny. Kupisz mi muszkę na urodziny. Znowu ta muzyka cholera. <laughs> Nie lubię. Ale musisz ją lubić, bo to <laughs> naprawdę fajna rzecz. <laughs> No więc musisz lubić. Co to jest taka muzyka królewska? O, córeczko, dobrze jesteś. Proszę usiądź się na tron. Mhm. Siedzę. Ja idę porozmawiać z tatą, a zostawimy was ciotkami klamotki, że opowiadam nam te śmiechy i wyłączam tą głupią muzykę. Do roboty, klamotki! Dziękuję, klamoteczki, jesteście naprawdę przecudowne. Dla ciebie wszystko, kochanie! Córeczko moja kochana. Ale my, ciotki, jesteście ciotkami. Przecież. Więc ci się dla ciebie zaśmiejemy. Ha, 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 ha. Z czego tak się śmiejesz, klamotka? Z tego. Ciotki, wy tylko umiecie się śmiać. Nieprawda, umiemy córeczkę położyć do snu. Muzyka! Ja powinnam to powiedzieć, bo cię... Muzyka! Ale muzyka królewska... Nie miała być królewska, miała być od Lile Petra. Powinna. Tańczyć!
Klamotki, wy umiecie naprawdę, a absolutnie śpiewać. <laughs> Dobra, dosyć. Córeczko, ty już chyba musiałaś by się kłaść. A w ogóle właśnie jaka jest godzina, bo o tym nie wiem. 12:00. Północ? U, to ja do łóżka. Pa! Ktoś znowu dzwoni? Kto to by mógł być? Nie, otworzę. <laughs> Co to było? Pani ojciec mnie też tak zawsze straszy. <laughs> To okropność. To powiem Bóg i się niech nauczy prywatności. Głupi ojciec paskudny. Pani ma absolutną rację. Niech właśnie idę, a ja idę spać. No to zostaliśmy same klamotki. <laughs> Dobra, ten ojciec już przesadził. <laughs> Dobra. Okej, koniec tego śmiechu, klamotka. Ciotka zawsze zra. Jesteśmy same, możemy tu rządzić. Jesteśmy same w spokoju. Wiesz, o co tu chodzi? Absolutnie nie. Gratulacje, tylko umiesz mi powiedzieć? No oczywiście, że nie, więc idziemy do łóżeczka. Jasne. Choć musimy się podłożyć pod kron, bo ja już nie chcę spać z tym zameczku naszym. Jasne? No dobra, to pójdziemy się położyć gdzie indziej niż to. Tu położymy się, bo nie chce mi się iść do łóżka, okej? A tobie? Co to obiecałam? To będzie moja prawda. Ty naprawdę nie mówisz racji. O czym mówię? Bo księżniczka będzie królową naszego balu.
Dobra, niech to uczcimy naszym śmiechem. No to dobra, śmiej się. Klamotka, śmiej się. Śmieję. Dobra. Nie śmiej się już, Klamotka. Dobra, zrozumiałam, to idziemy spać do łóżka. Czego to nie zrozumiesz, ciotka? Klamotka, zamknij się. Do łóżka. Oczywiście klamotki jak są same, zawsze śmiechy, bo nic więcej. Cholerne klamotki! Mam tego po dziurki znosie. Ale my się tylko wygłupiamy, nie rozumiesz? Kochana, musisz nam dać trochę energii. No właśnie, córeczka ma rację. Jaka córeczka? Przestańcie się już zachowywać. Ale no stop, stop, stop. Posuwa się za daleko. Za daleko. Ktoś znowu dzwoni do tych drzwi. Wiesz, kto to był? Nie wiem, ja wiem, kto to był. Kto? Klamotka! Klamotko, do łóżka i wam zgaszę zaraz chwilę światło. <laughs> Dobra. Pożyczki znoszę mam twojego obietnicy. A jak wy się śmiejecie, to dlaczego potem wszyscy trochę nie śmiesz się? Bo to mój lodzial... Bo to mój pacek. Muszę wam zgasić światło, bo ja już nie wiem, gdzie się tu dusi tyle to świat. Ona się zna na króle, więc ja pa. Pa! I mam wam widzieć łóżko! Jasne! Dobra. Nie po to nam to interesuje, że śpimy na tronie. Mi to ani trochę nie. To nam w ogóle tak nawet nie wygląda. Okej. Mi się to podoba takie spanie, a tobie? Czego mi się by to nie spodobało, ale jestem cała okryta. Wygas prąd! Co się stało? No to ciotki. My się boimy! Strasznie! Uwierz nam!
Wierzysz? Czego ja wam, klamoteczki, nie uwierzę. Ale ja już pójdę spać. Pa. Pa. Zgaś. Pamiętaj o zgaszeniu światła. Zgasiłam, wiem o tym. Nie pierdzieć! Jasne. Gdzie byłaś? U ciotków klamotków im zgasić światło. A się one tego nie boją? A czego by miały się bać? Już jest, no jaka późna godzina, powinniśmy iść spać. No jasne, więc chodźmy lepiej spać. No dobra, to ja już się kładzę. A powiesz mi parę niespodzianek? Jakich niespodzianek? No takich na przykład, ile masz lat w ogóle, bo ja w ogóle nie zapomniałem już. No mam, mówiłam ci, mam 22, a ty? 20... 25. To jest ode mnie troszkę starszy. Tak o ile lat? Dla mnie o 2 chyba. Nie umiem liczyć za bardzo, bo nie chodziłam do szkoły. Dlaczego? No bo moja mama była taka nieuką w szkole i sama też nie umiała. To szkoda. Masz naprawdę porąbaną mamę i porąbanego i porąbane ciotki. Teraz o tym mówisz? Ja od zawsze o tym wiedziałam. Całą rodzinę masz porąbaną. A moja rodzina była podobna. Naprawdę? Tak naprawdę. A... Ba, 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 ba. Co to było? Co to? Takie ła, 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 czy coś? Właśnie co to jest? To chyba mój ojciec znowu się jakby wygłupia, ale twój ojciec tu śpi. Masz rację, może moja mama, twoja mama poszła do łóżka, była tu i powiedziała, ja idę spać. To kto to tak hałasuje? Nie chcę tego wiedzieć, a ty też strasznie się boję. Następna część nastąpi.